Andrzeja Kwileckiego. Witam, od razu z panem Piwoszem trafiłem. Dlaczego mnie to pokarało? Jak tu grać z panem Piwoszem? Jak on tu kosi równo z trawą. Nie znałem, panie Grzegorzu. Byłem w Poznaniu w czasie Mistrzostw Polski Kobiet przez 3 tygodnie w 1989 roku. Na goniec G4 zawsze koniem napadam na gońca. I może pana Andrzeja Kwileckiego widziałem, ale poznać go nie miałem okazji. Panie Kukly, może ktoś panu Kuklemu da... A. Może ktoś panu Kuklemu da łącznik do turnieju. Panie Gracjanie, pan nie kupuje żadnej książki. <clears throat> Przepraszam. Ani tego, ani tamtego. Polecam Chess Tempo, Idea Chess i Chess Base. Witam pana Rujsa. Może ktoś da panu Kuklemu łącznik do klubu. Ajajajajaj, miałem tu zagrać E4 przedtem. Aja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 j. Ajajajajajajajaj. Nie, panie Gracjanie, w tej książce jest za mało przykładów. Polecam panu Idea Chess i Chess Tempo. Panie Bejdi, pan się zastanowi, co pan pisze, bo będzie pan musiał założyć nowe konto na YouTubie, żeby u nas pisać. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Ach, kysz. A kysz.
Panie Gracjanie, mój system to... Witamy pana Splixa. Może ktoś da panu Kuklemu łącznik. Kto da panu Kuklemu łącznik? Panie Kukly, pan spróbuje tu i tam musi być ta strona. No biję. Gram na ograniczenie. Będę chciał... Oj, oj, tu muszę zbić. Tu muszę zbić, tu muszę huknąć. Tu se szachnę. Tu przymierzę się hetmanem. Dzień dobry, panie Mwity. A czemu pan pisze panie z małej i Piotrze z małej? Panie Mwity. O. O. Tu se wskoczę. Może mi to coś da. To pan się douczy, panie mi. My tutaj się wszyscy uczymy. Gramy radosne szachy. I teraz mam problem, kogo bić, a kogo nie bić. Pan Maciek mi podpowiada. Panie Kukly, pan się dopisze do turnieju. W turnieju gra jeszcze nie ma trzech tuzinów. A może o pan Andrzej W już prowadzi. Szach in szach. Aj gońcem powinienem zbić. Aj gońcem. Aj, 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 aj. A no właśnie. Zapraszam panie Mwiti do turnieju. Oj, to na hetmana? O, ładnie to tak? Panie Piwoszu? O! Mata dałem, dziękuję.